Witaj w Motostrefie, podcaście o motocyklach i motocyklizmie, w którym dwóch nie zawsze niepoważnych gości rozmawia o tym, co kocha. Czy czujesz już tremę?
No, czuję cały czas, bo nie wiem, w co mnie wkręcasz tak naprawdę.
Okej. To tak naprawdę pierwszy powitalny odcinek Motoszczurów i w tym pierwszym powitalnym odcinku Motoszczurów będziemy starali się, no właśnie, będziemy rozmawiać o czym?
Nie wiem właśnie, nie wiem i się aż się boję.
No ja mam pomysł na ten pierwszy odcinek i ten pierwszy odcinek będzie traktował moim zdaniem o tym, żeby się troszeczkę przedstawić. No bo część ludzi, która to będzie słuchać, yy, zna ciebie przede wszystkim, mnie troszeczkę pewnie też, ale nie wszyscy. A fajnie byłoby, żebyśmy się przedstawili i zaczniemy rozmawiać o babci.
O! Też teraz mnie Pawlito, mój drogi, zaskoczył.
Najpierw się przedstawmy. Ja nazywam się Paweł Franzke i w sumie i w sumie tyle. A tym głównym głosem tutaj będzie Rafał Bryła.
No, dzień dobry.
Rafał Bryła, który dziś ociężałym głosem, ociężałą twarzą, jeszcze nie wie, co on tutaj robi, ale przede wszystkim to, no przede wszystkim to motocyklista, ale i ratownik medyczny, i instruktor nauki jazdy, instruktor techniki jazdy, no i wielki pasjonat, a tytułowa babcia to
To Honda C B siedemset pięćdziesiąt K. Nie wiem dlaczego K, tak w papierach stoi.
i jest to motocykl z roku
siedemdziesiątego dziewiątego akurat ten model, yy, ale nie wygląda, bo z oryginałem, no nie, no ma dużo wspólnego, ale jest delikatnie przerobiona, tak zwany projekt za pięćset, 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 projekt za pięćset, z pięćset, nie, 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 nie było wtedy jeszcze pięćset plus, ale było mało budżetu, a ja się trochę lubuję w przeróbkach minimalistyczno-garażowo domowych, taki, taki jak to się mówi, hand, hand, handmade.
za pięćset plus. Do it yourself.
Tak. <clears throat> Nie wiem, mogę tak robić?
Nie powinieneś, ale to wytnę.
Dobra. No, przeróbka za pięćset, yy, czyli mały budżet, yy, delikatna przeróbka bez naruszania konstrukcji ramy, zawieszeń.
No minimalny taki, jak to się ładnie mówi, facelifting.
No dobra, to tak naprawdę jest dla mnie punkt wyjścia, bo ta babcia, czyli ta Honda C B siedemset pięćdziesiąt, to jest motocykl zupełnie i całkowicie analogowy. No i nie czarujmy się, że obaj, no właśnie pytanie, czy chcąc, czy nie chcąc, czy z przymusu, czy, czy dobrowolnie, gustujemy w motocyklach właśnie analogowych, takich, które sięgają do tej najprostszej formy, czyli silnik, dwa koła, kawałek ramy i, i mają jechać.
No, generalnie wtedy ważny jest jednak rider, a nie sprzęt. No to jest podstawa jakby chyba dlaczego to tak lubimy, bo ja doceniam systemy. Byłbym hipokrytą, gdybym nie mówił, że tam A B S pomoże, czy nowo, nowatorskie historie typu jakiś cornering, A B S i inne rzeczy <clears throat> kiedyś nie przejmą jakby kontroli nad motocyklami zamiast ridera. No a te analogowe, jak nazwałeś je, motocykle, to jednak no, mamy jeden do jednego właśnie ten silnik, koła, asfalt i nie mamy wspomagaczy. Nie to, że nie lubię wspomagaczy, bo lubię, ale tu akurat chodzi o zupełnie co innego.
No dobra, ale tylko mm, czy nie jesteśmy trochę w tej sytuacji osobami, które dobrowolnie ryzykują zdrowie, życie i mienie?
Nie no, Paweł, bez przesady. No, te trzydzieści lat temu czy czterdzieści chłopaki ścigali się na torach motocyklami bez systemów i latali tam po, po, po dwieście na godzinę. A już nie wspomnę właśnie kwestię tych korzeni, czyli mm, wspomniana babcia, bo nie powiedzieliśmy tego, a jest przerobiona w nurcie Cafe Racer, czyli jakby początków pierwszych ścigantów na Wyspach Brytyjskich, którzy swoje Nortony, e, Triumfy, inne B S A mm, cieli, ogołacali z, z, z klamotów ozdobników, e, robili krótką...
Po to, żeby były lżejsze.
Tak, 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 tak. No, generalnie chodziło o to, żeby to było lżejsze, żeby to było bardziej wygodne do prób jakiegoś tam ścigania się. Znamy historię Ace Cafe czy innych klubów pięćdziesiąt jeden, gdzie ludzie się spotykali, wrzucali monetę do szafy grającej, w tym czasie ścigali się od ronda do ronda na fatalnej kostkowej nawierzchni Wielkiej Brytanii, na mokrej kostce, dodam, bo tam wiecznie tak ta nawierzchnia wygląda.
No i próbowali e, swoich sił i oni nie mieli żadnych wspomagaczy. Zresztą w Polsce też wyścigi uliczne były po Warszawie i innych historiach po wojnie. Ludzie też po bruku latali na oponach, które no, przyczepności nie generowały żadnej. Systemów nie mieli, a się rozpędzali. Zresztą rekordy prędkości po sto mil i tak dalej to nie wzięły się z lat dziewięćdziesiątych czy dwutysięcznych, czy tylko z trzydziestych.
Tak naprawdę, jeżeli sobie weźmiemy pod uwagę te motocykle, na których na co dzień jeździmy, to są motocykle, tak jak wcześniej powiedziałem, właśnie silnik, koła i dwie ramy. Znaczy dwie ramy.
Dwie ramy?
<laughs>
Czekaj, jaki ty masz motocykl z dwoma ramami? Zera, halo, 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 halo. Dwie ramy.
Dwa koła, jedna rama. A, ale czy nie jest trochę tak, że teraz te systemy, współczesne systemy, cornering A B S, trakcje wielopoziomowe, wyłączalne A B S i tak dalej, a to nie jest system, to nie, to nie jest sytuacja, w której trochę motocyklem próbuje się zastąpić umiejętności kierowcy?
No, generalnie w całej motoryzacji, tak? Systemy w samochodach, powiedzmy ten A B S pierwszy, który się gdzieś tam pojawił, no nie oszukujmy się, że no miał wspomóc, tak? To był wspomagacz yy, kierującego, który no nie, niekoniecznie będzie tak szybki jak, jak komputer i jak system. Potem zaczęto to rozbudowywać, z A B S-u się wzięły wszystkie kontrole trakcji i inne historie. Czy ludzie umieją z nich korzystać? To jest też tak naprawdę powinniśmy sobie to pytanie zadać, bo to, że my mamy te systemy, to fajnie, no fajnie, kupujemy samochód za sto tysięcy czy więcej, czy motocykl za sto tysięcy czy więcej. Owszem, on ma systemy, ale czy my z tego tak naprawdę potrafimy korzystać? No, Zakręt Mistrzów, Ruda Śląska, wszyscy wiemy, o co chodzi. Samochody, które tam wylatują z tych zakrętów, w większości przypadków mają systemy rozbudowane, ale niestety kierujący.
A tu się z tobą nie zgodzę. Właśnie niedawno oglądałem taką kompilację filmów z tego, z tego miejsca. Z, dla nieświadomych to jest jeden z zakrętów na drogowej trasie średnicowej drodze, drodze wojewódzkiej numer dziewięćset dwa. I tam jest taki lekko wynoszący prawy zakręt w kierunku Katowic. A dziewięćdziesiąt procent tych zdarzeń na tej kompilacji było na mokrym i dziewięćdziesiąt procent było samochodów, które tych systemów mogły nie mieć. Ewentualnie na jakiś, jakiś system mogły mieć, to A B S. Także...
Nie no, co to powiadasz, kontrola trakcji już w tych korsach jest wszystkich.
A tam stare korsy się rozbijają.
Ja. Zrobimy, musimy to przejrzeć, ale generalnie no nieważne, to już ci, którzy nie mieli systemów, no to po prostu yy, Aha, zezwoliłeś mi przeklinać. Pizda nie kierowca, jeżeli na tym zakręcie się wysypał, bo prawda jest taka, że ten zakręt jest... No tam, to jest tajemnica, tam chodziły pogłoski, że żyła wodna i różne inne historie. Generalnie zakręt optycznie, on jest taki opadający, wynosi faktycznie, tak jak Paweł powiedziałeś, ale nie jest trudnym zakrętem.
Udowodniliśmy to nieświadomie kiedyś.
No, no nie jest trudnym zakrętem, a to, co tam się dzieje, no to nie wiemy, co się dzieje, ale generalnie uważam, że jeżeli tam nowy samochód z systemami wyleciał z tego winkla, no to wyleciał dlatego, że ktoś nie potrafił skorzystać z systemów. I to mnie śmieszy, bo kupuje ktoś furę za sto pięćdziesiąt tysięcy i nie wie, jak jej używać. Kupuje telefon, siedzi pięć dni i sprawdza jego opcje. Kupuje sobie nowy telewizor, siedzi trzy tygodnie i sprawdza jego opcje, a samochód sobie stoi w garażu i nikt nie sprawdził jego możliwości, czyli nie pojechał sobie na tor, nie pojechał sobie na płytę poślizgową, nie odświeżył umiejętności, bo ma je z lat powiedzmy osiemdziesiątych, bo wtedy zrobił prawko, czyli kontra, rekontra, jakieś historie, które w tej chwili z systemami się kłócą. No i po prostu rozwala ten samochód. A co do motocykli, bo samochody mnie tam średnio interesują ich posiadacze, no motocykl, co motocykl? Motocykl trzeba znać, czuć i wiedzieć, bo nie wierzę w to, że systemy zastąpią jeźdźca. W samochodzie jest to możliwe i wiem, że to jest niestety nasza smutna przyszłość, czyli samochody autonomiczne, że będą za nas jechały. Natomiast mam nadzieję, że motocykle się obronią, bo jeżeli się nie obronią, to obym już nie żył, bo wtedy będzie to zmierzch, no zmierzch motocyklistów, bo generalnie po to jeździmy, no żeby nam czasami to koło uślizgnęło, żeby czasami poczuć to coś, bo nie oszukujmy się, że no jeździmy na granicy, nie mówię tu o jakiejś jeździe niebezpiecznej czy jakichś historiach, tylko jeździmy na granicy jednak e, przyczepności motocyklem. Czy spokojnie, czy niespokojnie, czy grzecznie, czy niegrzecznie. Motocykl ma dwa kółka i to, co on nam daje, to na pewno nie jest to, co samochód, i ci, którzy jeżdżą motocyklami, doskonale wiedzą, o czym po prostu teraz Paweł mówię.
Znaczy no tak, no uślizg koła to jest rzecz mi całkiem znana e, e, i bardzo przerażająca było, nie było. E, chociaż nie, nie, dobra, to trochę przesadzam, bo to nie no.
Nie, no nie jest przy a, a, a krosiarze wszelkiego rodzaju historie, którzy marzą o tym, żeby im koło e, buksowało i e, uślizgiwało w każdą możliwą stronę.
Czy ja cię wyglądam na krosiarza?
No masz tenerę.
Mam tenerę, którą używam jako motocykl do miasta.
No tak, ale gdzieś tam,
No i faktycznie ślizga tylnym kołem.
no właśnie, gdzieś tam, no ale wiesz, o czym mówię, tak?
Czy teraz nie mam nową oponę.
To nie jest historia wyssana z palca, tylko jak nam to koło gdzieś tam uślizgnie albo podniesie nam się przednie koło, no to wtedy jest właśnie to coś, tak?
Wiesz co, ja mam taką trochę teorię, że te motocykle analogowe, od których tak naprawdę był ten punkt wyjścia, że te motocykle analogowe to są motocykle, które dają ci nie tylko to poczucie bezpieczeństwa. Znaczy inaczej, nie dają ci tego poczucia bezpieczeństwa, bo wiesz, że nie stoi za tobą jakiś e, e, szeryf, który, który, który cię, system, który...
System, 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 system. Jesteśmy wszyscy pankowcami, walczymy z systemem.
Walczymy systemem, ale wiesz, że nie stoi tam ten szeryf, który ci tego pilnuje i który ci uniemożliwi popełnić błędu, ale z drugiej strony pozwala ci przy odpowiedniej pokorze do motocykla poczuć te, to całe oddziaływanie motocykla, nie tylko przyspieszenie, nie tylko to, jak motocykl hamuje, jak ty się zachowujesz na, na, przy hamowaniu, ale także stuprocentowo poczuć ci, co się właśnie stanie w zakręcie, co się stanie, kiedy uślizgnie ci się przednie albo tylne koło, a w jaki sposób jesteś w stanie zareagować, no i przede wszystkim jak reaguje cały sprzęt na tę sytuację.
Znaczy, no sprzęt i ciało, Paweł, bo pamiętaj o tym, że my jedziemy tym motocyklem, e, czy jedziemy na motocyklu. E, ten dźwięk to nie było piwo ani inne e, niedozwolone środki, tylko e, uwaga, Monster, żółty, The Doctor.
The Doctor, żółty doktor, którego barwa to jest, trochę przypomina mętny mocz.
Tak, doktor <clears throat> Valentino Rossi czterdzieści sześć, tu puszka piękna, nie to, że robimy reklamę. No w sumie w dupie robimy reklamę, niech nam dają hajsy za to. Ale teraz wracając do motocykli analogowych. No taki system, dobra, no ten A B S ok, przegadaliśmy, no jest pomocny, fajnie, nie czepiam się, lubię, korzystam, kłamię, nie korzystam, wszystkie moje motocykle prywatne nie mają A B S-u, ale korzystam w pracy, pochwalam, zalecam i tak dalej, i tak dalej. Natomiast taki system anti-wheelie na przykład, nie? Czy co? Mam, nie wiem, sto dwadzieścia, sto newtonometrów, mam ileś tam ponad sto koni. Taki K T M Duke na przykład, Super Duke. Skastrowany do w ogóle niczego, piękna fałka, można zrobić na tym motocyklu wiele i ma powłączane wszystkie systemy.
No ale można też je wyłączyć.
Indian, wiesz, Indian F T R, nie? No, znamy, znamy te motocykle, wiemy, o co chodzi. Powyłączane, wykastrowane.